Ola, pójdźmy do mnie. Pani prowadzi prwa... pani. O dba, tak? yeah. Dobra, Ale leciutko. Ficou Tak nie kurwa, ale <grym> paka gimie kurwa Cisza Mama pizzy Jest to tak Pasa do góry, ja zdjęcie zrobię! Dobra, ale zrobić, posraszisz, posraszisz! Tak no, aby... Siłek, z siłek, siłek. Zamach i zdjęcie proszę. Jest. Zdjęcie, tak jest, zamach, mocny zamach. Dobra, tak jest.

ca. Babcia dziadek, idź do babci Do góry pas pokazać. Mocniej w górze. O. chodź, Tak. O! Brawo! Brawo. Dziadek Aha. Jadek! A gdzie co? Ja cię teraz cię to wróciła kuchnia. No tam nie, się bierze ostro do roboty. Brawo!

Nie ma Marcina? A bo tu jest. Bali, Dobra, z libra, z libra, z libra. Piotrek, wujek. <gulorzanie> Piotrek, a swój No,

Também está de volta. Vamos. Vamos. Vamos.